Cześć, to Aquapiter. Dziś odcinek specjalny i zakładanie basenu ogrodowego. Zapraszam. No i zaczynamy przygodę z zakładaniem basenu ogrodowego na działce R O T. Tutaj mamy podłoże, podstawa z takich puzli. Ma to na celu ograniczyć uciekanie ciepła. Mamy również dodatkowy element w postaci takiej plandeki. Tu z kolei mamy dozownik z chlorem. Pokażę, cóż to jest za specyfik. Proszę bardzo. E, tu mamy z kolei plandekę zasłaniającą, aby nie wpadały żadne jakieś tam śmieci, liście i tym podobne rzeczy. Ta plandeka ma też za zadanie utrzymywać odpowiednie ciepło i nagrzewać basen. Mamy pompę, część główną, czyli basen i całe ożebrowanie. Zaczynamy działać. Tworzymy podłoże. Staramy się to wszystko oczywiście układać na w miarę równym terenie. Tak jak wspomniałem, to podłoże ma na celu utrzymywanie później ciepła i to, żeby no, to ciepło nie uciekało, bo od ziemi niestety największe są straty ciepła. Tak to się już prezentuje w całości. Podłoże przykrywamy jeszcze plandeką, aby te puzzle były nierozłączne i stanowiły całość. No i podłoże pod basenik gotowe. Działamy dalej. No to przystępujemy do montażu. Sprawdzamy zgodnie z instrukcją listę elementów, które są do basenu. Elementów A, czyli tych belek poprzecznych, mamy tutaj sztuk dziesięć. Mniejszych belek mamy również dziesięć. Następnie łączników mamy, to jest literka C, również dziesięć. Po dwadzieścia dwie sztuki elementów E i F, przepraszam, D i F i dziesięć elementów E. No dodatkowo mamy oczywiście główny element, czyli basen, który za chwileczkę zostanie rozłożony.
I ożebrowanie jest niemalże gotowe. Tutaj mamy właśnie ten komponent z literką B. Wkładamy go tutaj, przewlekamy i jest temat załatwiony. I teraz czas na łączniki. Trzeba będzie dziesięć tych elementów połączyć i zrobić owal całego basenu. No to cóż, działam dalej. W momencie nakładania kołka proszę nie zapomnieć o tej tutaj, o tym dodatkowym elemencie, który no tutaj zapewnia szczelność. No tak to wygląda. I jesteśmy w punkcie dwa i trzy, jeśli chodzi o montaż tego basenu. Tutaj dla ułatwienia montażu proponuję od razu po nakładać te końcóweczki na te kołki, te końcóweczki uszczelniające. I tak krok po kroczku łączymy wszystkie elementy właśnie w ten sposób. I powolutku konstrukcja nabiera odpowiedniego kształtu. Mamy już cały owal i czas na wsporniki, które będą wynosiły ten basen do góry i podtrzymywały całą jego konstrukcję. Zaczynamy i działamy dalej. No i pierwszy wspornik jest już wstawiony, z tym, że należy pamiętać, żeby zaczepić go tutaj. I o tym bardzo proszę pamiętać. Jak również ważne jest, żeby tutaj jako podkład zastosować na przykład coś takiego, uciąć z deseczek takie wsporniki, aby po nalaniu wody, kiedy siły będą duże, żeby ten element gdzieś tam się nie zapadł albo nie zniszczył podłoża. Działamy dalej. Powoli to zaczyna przypominać basen. Jeszcze trochę wsporników trzeba tutaj powstawiać. Pięć już jest wstawionych, pięć za chwileczkę będzie. Oczywiście te podkładki tutaj to jest kwestia opcjonalna. Jeżeli ktoś chce sobie dorzucić deseczkę, no to jest to jak najbardziej wskazane, ale myślę, że nie jest to konieczne.
No i ogólny zarys basenu już mamy. Czas teraz będzie na zrobienie tych podkładek drewnianych, później wyrównanie dna, nalewanie wody, a następnie podłączenie pompy. Widzimy się za chwilę. I czas na zrobienie podkładek. Pierwsze podpórki zostały zrobione. Czas teraz na rozpoczęcie wlewania wody, a później wyrównanie dna basenu. Działamy dalej. No i pierwsze litry wody zostały wlane. Teraz trzeba będzie wyrównać tutaj dno basenu. No i właśnie w ten sposób tutaj działam, żeby się wyrównało. Jedziemy dalej. I podkładki już ucięte. Za chwileczkę będziemy dorzucać tymczasem. Woda wlewa się mocnym strumieniem i cieszymy się bardzo. Zalewanie wody trwa. Pomaga mi w tym brat tymczasem. Kolejna rzecz, podłączenie pompy i za chwileczkę ta oto pompa zostanie podłączona tutaj pod dwa wyloty. Te dwa wyloty specjalnie zostały tutaj ustawione w stronę tych krzaczków. Pompa została już zamontowana. Jest to zrobione w ten sposób. Tutaj mamy literkę A i literkę B, czyli mamy zasysanie i odprowadzanie wody. I tu się znajduje pompa. No jeszcze dozownik do chloru i ten chlor, który, jak tu jest napisane, zwalcza grzyby, bakterie, klaruje i koaguluje wodę. Także działamy dalej. Płyń, chlorze. Basen prawie gotowy. Pompa również. No to jeszcze pora zobaczyć, jak wygląda ten pokrowiec.
No i basen jest już napełniony. Pompa została podłączona. Woda właśnie robi obieg, co zresztą widać po płynącym w koło chlorze. No i generalnie bardzo się cieszę, bo właśnie można powiedzieć, że rozpoczynam sezon basenowy, basenowo-działkowy. Basen jest gotowy, jeszcze tylko plandeka, która przykryje całe lustro wody. No i tak się całość tego basenu prezentuje. Basen jest już przykryty pokrywą, tak aby tam nie wlatywały jakieś owady, liście i inne dziadostwo. Tyle z mojej strony na dziś. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Do zobaczenia na kolejnym już akwarystycznym odcinku.